Witam Cię serdecznie, Ewelinko.
Witam, Krzysiu.
Witam Cię na akcji Serce Malowane u Pani Magdy Bogulak. Dzisiaj co będziemy robić? Tworzyć przepiękne usta. Ja już biorę po raz kolejny udział w akcji Serce Malowane. Jest mi niezmiernie miło, że tak piękną tutaj modelkę mam dzisiaj. A co Cię do nas sprowadza? Skąd przyjechałaś, Ewelinko? Opowiedz coś o sobie.
Przyjechałam z okolic Rzeszowa. O akcji Sercem Malowane dowiedziałam się od pani Marysi Wyszyńskiej.
Pozdrawiamy Marysię. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie i dziękuję jej bardzo za to.
Bo Marysia też brała udział w naszej akcji.
Ja jestem po lewostronnym rozszczepie wargi. Miałam w dzieciństwie jedną operację. Jak każda kobieta chce pięknie wyglądać, chce mieć piękne usta i bardzo na to liczę, że Krzysiu mi w tym pomoże.
No oczywiście, dlatego się postaram spełnić Twoje oczekiwania, więc działa.
Do dzieła.
Zapraszam. A u mojej Eweliny dzisiaj skorygujemy kształt ust po lewostronnym tutaj rozszczepie wargi. Wybrałem sobie też kolorystykę w kolorach różów, bo róż jest zawsze kolorem ponadczasowym i bardzo pięknie podkreśli jej przepiękną urodę i piękne spojrzenie, a usta to będzie taka wisienka na torcie. Po raz kolejny, już drugi raz, mam przyjemność uczestniczyć w akcji Serce Malowane i dla mnie to jest wspaniałe przeżycie. Znowu polecą łzy, ale to jest przede wszystkim szczęście, że komuś dałem troszeczkę uśmiechu na twarzy. I tym pięknym makijażem właśnie u mojej Ewelinki podkreśliłem to. Cieszę się bardzo.
Tak, ja Tobie, Krzysiu, chciałam serdecznie podziękować, ponieważ dzisiaj czuję się naprawdę wyjątkowa. Jesteś po prostu wspaniałym człowiekiem, profesjonalistą i dziękuję Ci bardzo serdecznie za to.
Ja Ci dziękuję bardzo.